Jeśli by wolno, nie? Ja się lubię tak czuć, bez krzesła, nie?
To co, może jednak...
No to ogniska nam nie pozwolili rozpalić, ale pytałem. A tutaj jest taka pani, która nas gości w T C K, która jest tu kierowniczką. I tutaj jest przyjaciółką naszą. Jest z naszego ruchu się wywodzi. Chodziła w latach osiemdziesiątych na szpakuwy. Pani kierowniczka T C K. A tu nawet nie wiem, czy, czy, czy tu... Jeśli jest pani kierowniczka T C K, to ją zapraszamy tutaj. Jeśli pani kierowniczka T C K jest obecna w budynku, zapraszamy ją na forum. Ale obiecała, że przyjdzie do Andrzeja na mszę. Bo chce się po latach spotkać, bo to kilkadziesiąt lat. Wiecie, takie pytanie zada, to Szpaku jeszcze tutaj kręci imprezę dalej. Tak.
Może, może wiesz, może wiesz, Szpakowie, niektórzy nie znają, bo są obywatele.
Tak, ja będę zaraz przedstawiał wszystko.
O właśnie, dobrze, to może już zacznij przedstawiać.
E, zacznę. E, e, chciałem, e, chciałem na początku, e, cóż, e, zacząć od Przymierza Śląskiego. E, tutaj są przedstawiciele bardzo mile widziani i ba-, bardzo jesteśmy im, im wdzięczni za to, że dzięki nim e, e, mogliśmy zorganizować Dni Kultury Hipisowskiej. Tutaj, brawa proszę. Tak, brawo. Proszę, tutaj do nas, żeby wszyscy zobaczyli. Tutaj mikrofon.
Dzień dobry, nazywam się Jan Han i serdecznie Państwa witam. Organizacja, którą reprezentuję, nie powiem, żeby takie, tego typu imprezy często organizowała. Niemniej bardzo się cieszę, że jest okazja, żeby gościć Państwa i jako, muszę powiedzieć, jako student Uniwersytetu Jagiellońskiego na przełomie sześćdziesiątych i siedemdziesiątych lat poznałem ten ruch i byłem nawet dosyć aktywnym uczestnikiem tego ruchu, bo tym, tym bardziej cieszę się, że mogliśmy Was gościć, że będziemy jeszcze jutro gościć Was w tym naszym pięknym mieście. Myślę, że będzie okazja, żebyśmy przedstawili Tarnogórzanom ideę tego ruchu, szczególnie ruchu w Polsce, tak specyficznego, jeśli chodzi o cały świat. I będziemy na pewno w kontakcie. Jeszcze raz serdecznie witam i dziękuję za pojawienie się tutaj. Dziękuję bardzo.
A tutaj pan jest małżonką, prawda?
Radę, radę.
To przedstawmy teraz Małżonkę piękną pana tutaj, prosimy, panią na środek. Taka piękna pani. Brawa, proszę.
Dzień dobry wszystkim, bardzo się cieszę, że jestem z Wami.
Tak. Zacząłem od Przymierza Śląskiego. Teraz chciałbym przejść przez Stowarzyszenie dwudziestego pierwszego Wieku. Tutaj kolega jest reprezentantem. Proszę brawa. Jest jednym z głównych organizatorów. Tutaj prezesa stowarzyszenia niestety nie widzę, ale może do nas dotrze później, bo zajęty, rozumiemy, organizacja, tak, nie wszyscy mogą być naraz. Teraz co? Jestem wdzięczny wam wszystkim obecnym. Jestem wdzięczny Szpakowi, że przyjechał, że przyjechał Maha, Maharaj, tak? Maharaj. No, Maharadża to już byłby błąd.
Tutaj miałem wczoraj
Bo to ktoś mi zwrócił wczoraj uwagę i, i, i teraz staram się trzymać. Jestem wdzięczny, że, że, że jest z nami Kaja, reprezentantka strony w w w kropka do ziemi obiecanej kropka p l. E, tak, niektórzy mówią, no nie hipisowskiej strony, gdzie, gdzie hipisowskie zloty są opisane, no, no tak. Każdy niech indywidualnie sobie odbiera, tak. Nie redaktorka, no tak, nie redaktorka tej strony to jest, tak.
administrator.
A tu jest jej mąż, fotografuje nas, no.
Administrator, tak. Bardzo fajny człowiek.
Pomarańczowy, proszę brawa też dla kolegi.
Bardzo fajny człowiek. Bardzo fajny człowiek.
No. Cóż, dalej idąc, tutaj kolegę Świszczanowskiego z klubu, bo ja się udzielam w tym klubie razem z moją kochaną. Chciałem przedstawić Mietka. W sensie uzależnień będzie, będą wypowiedzi, pytania odnośnie uzależnień, więc zaprosiliśmy go również. Miecio się specjalizuje w uzależnieniach alkoholowych, tak?
No, rozwiązywanie problemów uzależnień, głównie alkoholowych, ale znaczy, ja jestem przedstawicielem Stowarzyszenia Klubu Abstynentów Jutrzenka w Tarnowskich Górach, ale także reprezentuję takie środowisko psychologiczno-terapeutyczne, ponieważ jestem też konsultantem do spraw uzależnień i staram się w miarę możliwości, czy to w działaniach społecznych, czy poprzez dyżury w punkcie, no, wpływać na i pomagać tym, którzy już, te, ich, już ich ten problem dotyka i dotyczy w jakimś stopniu. W każdym razie, jeżeli będą pytania do mnie, trochę też tam przyniosłem broszurek wszelkich odnośnie problemu uzależnień, to chętnie w miarę możliwości odpowiem. I cieszę się, że mogę też wspólnie z wami uczestniczyć.
A pan jest terapeutą w ogóle, pan? Terapeutą pan jest w ogóle?
Też.
Aha, no nie, bo to, to muszę wiedzieć.
Dalej, dalej chcę przedstawić kolegę tutaj, już, już to już jest starszyzna hipisowska, tak? Dobrze mówię?
Adaś? O, Adaś.
Adaś. Adaś Mioduchowski jest artystą. Dziś jego wystawa właśnie jest tam e, przygotowywana. Kolega tam już
Wystawa.
trzyma rękę na pulsie. E, Adaś rzeźbi pięknie, Adaś pięknie maluje. Jest członkiem a Interart, to się tutaj jest stowarzyszenie.
Obrazy, proszę panią, takie, że hej.
Jest grupa Interart wspierająca właśnie ludzi, którzy mieli problem z jakimkolwiek nałogiem.
Adasia muszę pstryknąć.
Grupa ta promuje tych ludzi i wspólnie tworzymy jakieś wystawy, dajemy szansę, żeby mogli gdzieś zaistnieć na naszym rynku czy zagranicznym. I to tak pokrótce, że tak powiem.
Nie wiem, słuchaj.
Pokrótce.